Cześć młody.
Dzień dobry.
Jakie dzień dobry. Witam na egzaminie państwowym. Dzisiaj spróbujemy pana no upierdolić, nie będę tutaj nic mówił, jak co.
Dobry.
Wykaże pan swoje umiejętności jazdy. Oraz pytania podstawowe. No, weź poczekaj chwilę, no.
Oczywiście.
Czy spożywał pan alkohol przed wejściem do tego?
Nie spożywałem.
Minus. A ja tak. Czy brał pan dopalacze?
Nie brałem.
Minus. Ja się nie będę chwalił. Yy, no teraz takie prosto z mostu. Czy gada pan z kurwami?
Nie gadam.
No bardzo dobrze, ja też nie. Yy, czy zapoznał się pan z raga- regulaminem jazdy?
Tak, zapoznałem się.
To dobrze będziesz mnie prowadził, bo ja kurwa tego nie znam. <laughs> No, no to chyba zaczynamy jazdę.
Proszę piwo.
Dzięki, mam nadzieję, że nie podpijałeś. No, no to młody, przygotuj się do jazdy. Lusterka tam pierdol, dobrze są ustawione, patrzyłem. Pasów też nie zapinaj, ręczny nie trzyma, nie trzeba rzucać.
Dobrze, oczywiście.
No, odparuj sobie tą szybę, bo nic nie widać.
Zamarzła. Szyba zamarzła.
Co ty pierdolisz? No patrz, przecież widać wszystko, człowieku. No ja pasów też nie zapinam, bo ja nie muszę, ja tylko mogę. Teraz jedziemy na plac, proszę tam w lewo.
Oczywiście.
Kurwa, kierunek to gdzie, no? Minus. Pan otworzy tam bramę, bo zimno mi się nie chce wysiadać. Yy, proszę tam pod ten muszlę klozetową podjechać. Dobrze, dobrze. Ja wysiądę, odstawię. Nie. No i postawiłem za tobą kibelek. Jako pachołek.
Proszę pana piwo.
Daj mi to piwo. No i co? Ogień!
No jedź, jedź, całego dnia nie mamy, no. No jedziemy, jedziemy.
A pan nie powinien na dworze patrzeć, czy wszystko gitara?
No jakby było dwadzieścia na plusie, to może i bym patrzył. A że jest na minusie, to nie będę patrzył. No i teraz wsteczny i lecimy.
Dobra, co?
Pan nie rusza tego ręcznego, i tak nie trzyma. Nie ma co się tutaj nim... No, no, no.
Nic kurwa nie widzę w tych lusterkach.
Powiem panu szczerze, że ja też, nie? Pan uważa na ten kibel z tyłu, postawiłem go.
O, przyjechałem w miotłę.
Kurwa, no i będzie minus. Już pan pa parę minusów ma. W matematyce to plusy będą, no ale no, nie będę chwalił dnia przed zachodem dupy. No, no, no. O! Co to było?
Nie wiem.
Pan chyba coś... To nic, to już na to przymkniemy oko. Nie będę wychodził, myślę, że jest dobrze. No to teraz... Nie, wzniesienia chyba nie ma sensu robić z tym ręcznym. Chyba jedziemy na miasto.
Idziemy na miasto oczywiście.
Chyba trzeba. Pan zna te wszystkie znaki i zasady ruchu drogowego.
No, coś tam znam.
Ja nie chwaląc się też. Coś tam znam. Pan zamknie tą bramę, bo zimno naprawdę jest. Ja w samej bluzie. Nie będę wychodził.
Oczywiście. Nie ma sprawy. Brama zamknięta.
No i jedziemy tu w lewika. No i kierunek. Gdzie znowu ten kierunek?
Oj, zapomniało mi się.
No przymknę oko teraz, no ale to już ostatni raz, naprawdę.
W prawo, w lewo.
Chyba w prawo, no. Pojedźmy w prawo. Kierunek jest. Ale to akurat niepotrzebny był. No rozpędzamy się, czwóreczka, bardzo dobrze. Eko jazdy nie będziemy robić, bo ona jest cały czas. Dwa cylindry nie działają. No tutaj mamy ograniczenie do siedemdziesięciu. A zaraz będzie.
Tak.
No niedługo zbliżamy się do ronda. Pan pokaże swoje umiejętności. Pamiętam, jak ja zdawałem prawo jazdy.
Tak.
Ze pięć albo sześć razy. Bo egzaminator za mało kasy miałem. Nie przepuścił.
No bywa, bywa.
Zbliżamy się do ronda. Przypominam, że samochód jest wyposażony w tylny napęd.
Minus.
Za co? Kierunek jest, wszystko jest.
No tylny napęd, no czego pan nie rozumie, no.
Oj.
Jazda bokiem, no. Opony łyse tym bardziej, no trzeba je kończyć. Teraz zajedziemy młody do sklepu. Mi ciśnienie skoczyło i chyba...
Tutaj w lewo, tak?
No, tu jest jakiś spożywczy monopolowy. No, ustąp pierwszeństwa ładnie. O, pan jak zadymił. Pier...
To co pan chce, setkę?
Seteczka się przyda, tam jakoś smakowo weź, przekręcimy na pół.
Dobrze.
No uważaj tam na samochodzik, bo jedzie. No halo, co tam chciałeś? Znowu Pokemony? Nie mam czasu, tutaj z gnojem jeździmy. No, no. No znowu przyjeb jakiś nie pił alkoholu. No ale co zrobić, taka młodzież teraz. Dobra, jadę go oblać szybko i widzimy się na Pokemonach. Charizarda zamawiam dzisiaj, no na razie. Cześć. No jak tam młody, co tam kupiłeś?
Kupiłem jeszcze Energola, żeby lepiej się pnęło.
Patrz, żeby je... Dokładnie. Orzech laskowy. No nie piłem jeszcze, zaskoczyłeś mnie, młody.
No.
No to co, plusik. No to mogę tego z alkoholem poprawić. Na plusika, oj nie tutaj. No dobra, to se potem jebniemy, piwo dokończymy. No to tak, kontynuujemy jazdę. No, no to teraz wyjeżdżamy delikatnie, delikatnie, uważ uważamy tam na pieszego.
Jak tam panu święta minęły?
No jak minęły? Szybko. Jak się jest pijanym, to wszystko szybko mija.
W sumie prawda.
Ten egzamin też mi szybko minie, zobaczysz, młody.
O.
No przyznam się, że pierwszy raz jadę tą trasą. Patrz, jak śmignął. Patrz, młody, jakiego Charizarda ostatnio złapałem.
O.
Zobacz. W ogóle no. Patrz. Tutaj setka Pokémon.
No.
Widzisz to tamto? O.
Ładnie, ładnie.
No. Pozbierałem sobie trochę przez całe życie. Jeździłem tu i tu. Z kursantami.
Czekaj, czekaj.
Co?
Spokojnie, młody. Nic mu nie jest. Skroiłem go jeszcze. Podzielimy się łupem. sześćdziesiąt czterdzieści.
Czyli co, możemy jechać, tak?
Tak, tak, jedźmy, jedźmy. Lekko krwa krwawił z głowy, ale myślę, że oddychał. Hmm.
No już się ciemno zrobiło.
No ciemno i dlatego nie zauważyliśmy, tak?
Oj tam. Gdzie?
No gdzie ty tu na krawężnik zaraz wjedziesz, człowieku, no. Aj. Masz szczęście, że po pijaku zgubiłem długopis. I ci kolejnego minusa wpisał. No nie ma, no co zrobię. No to... Nie chcesz? No.
Oj ja, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze no. Widzę, że minusy chcesz zbierać. Chłopakom się wychwalić, to zrobię. Aaaa! Ale dobre. Od razu się lepiej kieruje. Oczywiście tobą. No to... Co, młody? Minusów nazbierałeś. Ale jak to w matematyce jest?
Oj tam.
Dwa minusy dają plus. No masz to prawo jazdy, trzymaj. Ete!
Proszę, dziesięć złotych.
Mieszko pierwszy, dziękuję.
Ja również.
A czekaj, czekaj, czekaj. Karta mojej Biedronki, żeby mnie tam żona nie opierdoliła.
No jasne, trzeba mieć.
Tak, no i co? Dobra, no to co, żegnaj. Szerokiej drogi.